Hej, mamy poniedziałek. Ja właśnie spóźniłam się na tramwaj. Znaczy spóźniłam się. Widziałam, jak właśnie odjeżdżał przy moich oczach, więc w sensie przy moich oczach. Wysiadłam z jednego tramwaju, a tamten już odjeżdżał, więc jej! Zamówiłam właśnie taksówkę. Dzieci. Zamówiłam właśnie taksówkę i dzięki Bogu mam jakiś kod zniżkowy. Tak, w ogóle jestem przy rondzie lotników. No, pogadamy potem. Jestem już w Pabianicach. Zamówiłam Bolta. Przyjechała złotówa. Czekajcie. <sighs> Tak, przechodzę przez pasy. I ogółem w Bolcie jest coś takiego, że to nie jest losowe branie klientów, tylko musisz to zaakceptować, że chcesz ten przejazd. Więc cóż, <laughs> pan przyjechał i zobaczył chyba dopiero teraz, gdzie jedziemy. No i mówi on, ja tam nie jeżdżam. <laughs> Ja takie, no dobra, spoko, i co teraz? I ja zaczęłam się pytać, jak to wygląda ze zwrotem i tak dalej. Tym bardziej, że miałam zniżkę. W ogóle z jednego miasta do drugiego mogłam zapłacić 12 zł. No ale pan powiedział, że on tam nie jeździ. W związku z tym musiałam dopłacić 15 zł, bo stwierdził, że Bolt mu nie zwraca za powrót. <laughs> Więc dobra, kończę, bo wchodzę już do kosmetyczki. Pogadamy potem. Teraz będę mrużyć oczy, ale słońce. Mamy dzisiaj ładne niebo. A ja dalej jestem w podróży po Pabianicach. To mamy chyba, tak, tu widać pocztę pabianicką, główną. Więc dzisiaj jesteśmy turystami. Właśnie wyszłam od mamy, a teraz idę na tramwaj już do domu na spokojnie, bo byłam jeszcze tutaj oddać mój stary telefon, iPhone 5S, do naprawy, bo oczywiście bateria wysiadła i trzeba to naprawić, ekran przy okazji, więc trochę roboty jest.
Wydaje mi się, że to było wysłane z okazji Dnia Kobiet. No to moja mama się ucieszy.
A możecie zauważyć jeden z moich pięknych siniaków. Tutaj po pobraniu i po wenflonie. Nie będę się chwalić, <laughs> ale ten jest piękny, bo powstał chyba z 30 minut po zastrzyku. Więc jak mogliście zauważyć, wczorajszy vlog urwał się i to tak dosyć, powiedziałabym drastycznie, bo nie odzywałam się jakiś czas. A ostatnia urywka to jest urywka mojej ręki z wenflonem. Mam nadzieję, że nie obrzydziło was to za bardzo. W każdym razie wczorajsze pół dnia, tak naprawdę no większość życiowego dnia, bo od chyba 15 do 21 chyba siedziałam w szpitalu. Znaczy o 15 wyjechałam jakoś z domu i około 21 byłam tutaj już na miejscu w łóżeczku. Więc nie lubię pokazywać takich rzeczy. Czasami coś tam wtrącę, powiem, no bo jednak to jest moje życie, część mojego życia. Ale moje problemy zdrowotne <laughs> potrafią mnie zaskoczyć i mimo tego, że wczoraj byłam u kosmetyczki i tak, no to był pozytywny dzień, a to wracając, czułam się super, ekstra. Siedziałam na telefonie i w ogóle słuchałam muzyki. Wchodząc do kamienicy już tak coś, wjeżdżając windą, zaczęłam mieć problemy ze wzrokiem. Jakby nie widziałam całego spektrum. Miałam jakby takie, ciężko powiedzieć, że plamy, bo po prostu nie zdawałam sobie sprawy, że danego fragmentu obrazu nie widzę. Też miałam problemy z polem widzenia po bokach, głównie z tej strony w sumie. Ogarnęłam trochę żyćku, coś tam posprzątałam w domu. Robiąc sobie jedzenie w piekarniku, zauważyłam, że nie widzę pełnej cyfry, bo my mamy piekarnik, który można ustawić na minuty, więc nie widziałam częściowo tej cyfry. No i po tym momencie stwierdziłam, że oj, zaraz kichnę? Nie kichnę. Dobra. Po tym momencie stwierdziłam, że okej, jak zjem, to kładę się do łóżka, kichnę.
Że się kładę do łóżka i prześpię się, bo ja zawsze jak mam tą możliwość, to przy takich sytuacjach powiedzmy kryzysowych idę spać, żeby nie brać żadnych leków. No, żeby poczuć się jakby naturalnie lepiej, żeby ten organizm odpoczął, miał szansę się zregenerować na tyle, na ile może. No ale niestety obudził mnie ból. Nie wiem, jak długo drzemałam. Obstawiam, że nawet nie całą godzinę. Bo w ogóle ta drzemka to była taka, wiecie, bo w międzyczasie właśnie zaczęło mnie boleć i bo ja mam migreny, napady migrenowe zdarzają mi się, powiedziałabym, że rzadko, ale jak na statystycznego Polaka, no to jednak dosyć często. I zwykle no, nie jest ze mną tak źle, <laughs> ale jak zaczyna mnie boleć tutaj przy okolicach oczu, jakby na tym zagłębieniu, tu gdzie się robi cut crease, <laughs> no to już jest źle. Nie pomagało, zresztą rzadko pomaga. Ale w każdym razie wstałam, żeby zadzwonić do Maćka i stwierdziłam, że no to już jest ten ból, że zadzwonię do niego, żeby się spytać, czy może wrócić wcześniej z pracy i zabrać mnie do szpitala. Maciek stwierdził, że okej, że się już zbiera, ale żebym zrobiła sobie, zbadała ciśnienie, bo ostatnio z tym też tak kuleję. No i jak się wstałam, no to zdecydowanie gorzej mi się zrobiło, czytaj chęć na wymioty. Więc następny kierunek po zbadaniu ciśnienia był w stronę toalety. W międzyczasie znowu rozmawiałam z Maćkiem, zasugerował, żeby zadzwonić na pogotowie, spytać się, no, w jakim jestem stanie, w sensie czy powinnam brać karetkę, no bo ja, gdyby nie Maciek, to sama bym nie dotarła do szpitala, bo naprawdę jakby nie mogłam patrzeć, tym bardziej przez to oko, bo zwykle mam problem z tym okiem. A wczoraj mój organizm stwierdził, że ma kaprys na to. I no po prostu byłam jak niewidoma. Na szczęście szpital, który pan zaproponował przez telefon, jest obok nas. Nie wiem, zaczekajcie, raz, dwa, trzy przystanki od nas tramwajowe. Więc nie tak źle. <laughs> No i ja jestem z tych osób, które Jak nie muszą, jak dadzą <laughs> radę, mają taką możliwość, to albo same dotrą, albo pojadą taksówką. Taksówka wchodziła w grę, w ogóle też neurolog z LuxMedu wchodził w grę, ale był nieco później, więc stwierdziliśmy, że okej, spróbujemy w szpitalu pierw. Tym bardziej, że w szpitalu no, mają możliwości podania leków, a neurolog jednak może jedynie mnie <laughs> skierować gdzieś, no i to jest jakby dalszy etap leczenia. Więc pognaliśmy sobie do WAM-u. Jej. I naprawdę, jeżeli właśnie wieje, pewnie słyszycie. Dobra, pomijmy. I jeżeli jesteście z Łodzi i macie właśnie jakieś problemy, musicie udać się szybko do szpitala, to naprawdę polecam wam ten szpital, bo lekarze byli przemili i naprawdę zajęli się mną kompleksowo. Ja nawet się nie spodziewałam, że tak to będzie wyglądać, bo okej, pobranie krwi w miarę standardowo, choć nie w każdym szpitalu to jest, bo we Wrocławiu nie pobierali mi nigdy, już nie mówiąc o innych <laughs> badaniach. Zrobili mi tylko badanie ciśnienia. W Pabianicach od razu dostałam ketona, więc... I byłam zaskoczona, bo dostałam od razu właśnie to skierowanie na pobranie krwi i od razu też tomograf, więc mega byłam zaskoczona, oczywiście pozytywnie, że taka szybka opieka jest, znaczy wiecie, że mają możliwość, żeby kogoś takiego, wiecie, z ulicy przebadać, więc super. Mega propsuję. Na szczęście wyszło, że wszystko jest okej. Taki spoiler. <laughs> Ale trochę tam przesiedziałam i plusem jest to, że ja mam mega wielką teczkę ze swoimi chorobami, w której trzymam też wypisy ze szpitali. Z szpitali pogotowiów? <laughs> Polski język jest bardzo trudny. Tym bardziej jak miało się atak wczoraj. No w każdym razie tak to wyglądało i potem już jak wychodziliśmy, to Maciek stwierdził, że dzięki temu papierkowi jakby zostałam przypisana do pacjentów z czerwoną kartką, czyli takich, którzy muszą być obsłużeni w ciągu godziny. No tych pacjentów było sporo, serio, na tym korytarzu.
No po prostu nie było miejsc siedzących, a mimo że korytarz był <laughs> bardzo długi, w pewnym momencie dorwaliśmy siedzenie, które było prawie na końcu, więc wyobraźcie sobie wołanie mnie <laughs> tam do tej sali, gdzie przyjmują pacjentów. Na szczęście Maciek słuchał, bo ja w pewnym momencie po prostu, żeby nie mieć tych wszystkich bodźców, żeby nie widzieć tego światła, żeby nie słyszeć narzekania pacjentów, bo niektórzy to naprawdę byli tak zwanymi roszczeniowymi millennialsami. No, to nie był wiek millennialsów, to byli po prostu stare dziady. Bo panie naprawdę potrafiły się zachować, ale było takich dwóch dziadów. Jeden to już w ogóle bez komentarza, bo naprawdę jak go słuchałam, to naprawdę szczerze współczułam lekarzom, że muszą się z nim użerać. No ale w każdym razie przez pewien czas siedziałam na korytarzu z kurtką na głowie, jak jakaś gwiazda przy paparazzi, ewentualnie jakiś kryminalista. I tak, no i nie wyglądałam chyba dobrze, bo już jak siedziałam pod kroplówką, a no to spotkałam jakąś tam starszą panią, która podeszła do mnie i się spytała, czy już się lepiej czuję i w ogóle. A co ja taka zszokowana, tak, lepiej. I po chwili tak źle wyglądałam. No i pani powiedziała, że no jak byłam w tej poczekalni, no to tak średnio. <laughs> Bo ogółem chodziłam trochę jak pirat, wiecie, z zasłoniętym okiem albo nawet dwoma i w ogóle po prostu śmiałam się z Maćkiem, że bo jechałam tramwajem ostatecznie, bo jak mogliście zauważyć we wcześniejszej części vloga, Bolt bardzo mnie zirytował. Miałam w ogóle, zrobiłam zdjęcie tego paragonu, które tam dostałam i miałam zrobić aferkę na ich Facebooku. No ale nie miałam możliwości. Znaczy aferkę. Po prostu chciałam dodać post z pytaniem, że, znaczy ze stwierdzeniem, że serio Bolt, myślałam, że to prima primis, ale najwyraźniej nie. No w każdym razie. I tak, i wyszło na to, że w badaniach wszystko ok i nafaszerowali mnie lekami jak nigdy, serio. Jak wyszłam stamtąd, to bólu już nie miałam, ale czułam się tak naćpana. Wiecie, taka jakby patrzyłam i obraz mi jakby wolniej widziałam niż się ruszałam.
Więc to, no i byłam taka lekko otępiała, bo dostałam w ogóle 4 leki, co jest dla mnie takim o! Bo zwykle mówię, dostawałam ketonal i <laughs> najlepsze jest to, że lekarz się mnie pytał po tym ketonalu, już lepiej? Ja mówię, nie, w ogóle nie czuję różnicy. A ona, no ja nie mogę już nic pani zrobić, musi pani wyjść. <laughs> Okej. Mistrzostwo. Więc tutaj byłam zszokowana i ja jestem osobą, tym bardziej jeżeli chodzi o leki i tak dalej, która pyta się co to, czemu, na co i tak dalej. Bo jak zobaczyłam wielką butelkę ketonalu, która miała być podana jako kroplówka, to się przeraziłam, Boże kochanego, ile tam <laughs> jest tego. Ale pan mnie uspokoił, że to jest po prostu ponoć ampułka rozcieńczona, więc spoko, bo dużo było tego płynu. No i usłyszałam, bo tego akurat się nie podpytałam, ale usłyszałam, że dostanę tramal. I ja oczywiście dziecko internetu od razu patrzę i tak patrzę, opioidy. I takie szybka, wiecie, kalkulacja jak z internetu. Opioidy, ketonal, co jeszcze? <laughs> Bo tam kolejna jakaś saszetka przy tej kroplówce była. I tak, i dostałam właśnie tutaj ten tramal. Dostałam ketonal w żyłę jako kroplówkę, który szybko wszedł. W sensie, wiecie, to szybko poleciał. Potem dostałam jakiś lek na M. Teraz już nie pamiętam, mam jeszcze tam w wyszukiwarce na telefonie wpisane. Ale w każdym razie to był lek na zmniejszenie ciśnienia wewnątrzoponowego, bo też miałam problemy z uchem. W pewnym momencie już w poczekalni zaczęło mnie boleć, więc obstawiali, że też potrzebuję czegoś. I tak, dostałam właśnie to też w formie Jezu, czego? Nie szczepionki, <laughs> tylko kroplówki. I to dosyć długo szło, więc tak średnio. No ale... A potem jeszcze spytali się, czy już okej, a ja mówię, że tak, że no już mogę widzieć, już mogę patrzeć i nie muszę zasłaniać sobie twarzy, więc no jest okej. No i potem tak na odchodne pan przychodzi ze strzykawką i ja już takie, czy to sól fizjologiczna, żeby przemyć wenflon? A pan mówi, nie, to sterydy. <laughs> Więc porządnie mnie nafaszerowali. No i ja się pytam, na co to? No i pan mówi, że znowu to jest kolejna rzecz, która ma pomóc mi z tym ciśnieniem wewnątrzoponowym.
No, więc to dostałam. Spytałam się o wyniki krwi, czy już są. Trochę posiedziałam. Popatrzyłam sobie <coughs> na narzekających ludzi. Oj, gardło mnie coś boli. W ogóle odruchy wymiotne, jakie ja miałam, to po prostu to była tragedia. Ja przyjechałam w ogóle na to pogotowie z torebkami. Do tomografu też wchodziłam z torebką w ręce, bo no, nie wiadomo, tak? A ja jestem człowiekiem, który jednak jak masz wziąć tą reklamówkę do ręki, a nie masz i potem zasyfić pół szpitala i ludzie muszą wtedy czekać dodatkowo, bo ktoś musi posprzątać mój syf. No to jednak nie, trochę empatii. I tak, jeżeli chodzi o te właśnie odruchy wymiotne, to tak sobie średnio, tym bardziej, że ja miałam refluks. Aktualnie jest okej, ale w tym momencie, kiedy te odruchy wymiotne się powtarzały, jeszcze właśnie jak dostawałam te leki, to nie dosyć, że jakby naturalny mój odruch wymiotny się pojawiał, to jeszcze czułam dodatkowo jakby smak tych leków, co nie było zbyt przyjemne, więc było średnio. A zgaga była taka, że jak wróciłam do domu, <laughs> to musiałam wziąć 2 ranigasty, choć wiem, że to tak średnio jest, ale po prostu potrzebowałam czegokolwiek. Właśnie jem śniadanko. Proszę mnie nie hejtować, <laughs> że o tak późnej godzinie, ale dopiero teraz zrobiłam się głodna. Jest całkiem ładny. Mam go z boczkiem i z trochę małą ilością sera. I tutaj mamy, cóż, 2 kwietnia, więc moje postanowienie pomału wchodzi w grę. I chyba dzisiaj będę z wami o tym rozmawiać, więc dajcie mi tylko zjeść. <laughs> Okej, pojadłam, ale w międzyczasie szukałam, jak to jest? Monopod? Coś takiego, żeby aż tak ekran się nie trząsł. I nie mogę go znaleźć. Nie mam pojęcia, gdzie go wsadziłam, bo na pewno gdzieś tu jest. Tylko pytanie, gdzie. No, znowu okno. Ale tak, zamiast siedzieć w domu teraz, to biegniemy do Sukcesji, do Rossmanna. Ja znowu tutaj. Byłam na małym shoppingu, ale pokażę wam zaraz, bo w sensie zaraz, jak wrócę, bo jest 15:19, a ja za 10 minut powinnam już wyjść.
A mam jeszcze do zjedzonka coś takiego, co miało być ciastem, ale dodałam za dużo wody i nie chciałam już psuć proporcji, w związku z tym mam bardziej taki pudding, powiedzmy. A tutaj mam <laughs> całe 2 gramy gorzkiej czekolady, ale to jest na kakale i na białku czekoladowym, więc i tak i tak będzie spoko. I trochę czego? Truskawek. Więc tak wygląda mój drugi posiłek. Powiedzmy, że lunch, bo jest po 15. A trochę później będę jeść kolację, bo chcę ją zjeść z Maćkiem. A poza tym muszę ją <laughs> zrobić, więc... A, jeszcze chwila. Plusem takich szybkich posiłków jest to, że, znaczy takich płynnych powiedzmy, że zjadłam to w 2 minuty. <laughs> Byłam nieco głodna, znaczy może nie byłam do końca głodna, ale wiedziałam, że będę zaraz, bo idę do lekarza na 16, więc zanim tam dojadę, zanim pogadam i tak dalej. No i zanim wrócę, a w planach mam skoczenie do kolejnego <laughs> Rossmanna, bo byłam w jednym i nic nie kupiłam. Po prostu wyszłam jak taki złodziej. <laughs> Ale nic nie było, bo szukam rzeczy, które są nowościami i które są na promocji, więc może być ciężko. Kolejny wielki kubas dzisiaj, znowu z wodą i cytryną. I dzisiaj pomału przekonuję się do tego, żeby jednak nie kupować wody w butelce, wody gazowanej, bo ja zawsze uwielbiam wodę gazowaną, to nie umiem pić wody niegazowanej, ale właśnie w takiej wersji z sokiem, w ogóle z owocami jakoś daję radę, więc może po prostu się przerzucę na coś takiego.